Cześć, witajcie w naszym zielonym studiu. Ja się nazywam Alicja i dzisiaj pokażę Wam 8 kroków, jak prawidłowo przesadzać kaktusy i sukulenty. Jak zastosujecie te 8 kroków, gwarantuję sukcesu w uprawie. Dzisiaj będziemy przesadzać Echeveria Lipstick. Jest to sukulent. Pamiętajcie, kaktusy i sukulenty lubią być w ciasnych doniczkach. Możecie przesadzić do takiej samej, jak tutaj doniczka jest produkcyjna, albo o 1-2 rozmiary większej. Ja wybrałam doniczkę terakotową o 2 rozmiary większą. Teraz będziemy oczyszczać roślinę z podłoża produkcyjnego. Pamiętajcie, że kaktusy i sukulenty oczyszczamy w 100% z podłoża. Aby było nam łatwiej wyciągnąć tą roślinę, lekko ściskamy doniczkę produkcyjną. Łapiemy za roślinę i delikatnym ruchem wyciągamy. Bardzo ważne jest, aby usunąć stare podłoże z przestrzeni między korzeniami. Tak oczyszczoną roślinę odkładamy na 3 dni w suchym i nienasłonecznionym miejscu, po to, aby korzenie przeschły, a rany powstałe podczas oczyszczania zabliźniły się. Przygotowałam sobie specjalne podłoże dla sukulentów i kaktusów ZP. Jest ono bardzo przepuszczalne, ponieważ zawiera żwir, frakcja 1,4 mm 20%, keramzyt, frakcja 1,4 mm 20%, piasek kwarcowy płukany 20%, ziemia kompostowa 20%, perlit 20% oraz nawóz. Na spód doniczki dajemy warstwę drenującą. Możemy użyć do tego keramzytu, grubego żwiru lub potłuczonej ceramiki. Ja mam keramzyt, frakcja 8,16 mm. Wypełniamy nim doniczkę w 20% objętości.
Bardzo ważne jest, aby podłoże było wilgotne. Jeżeli macie wcześniej otwarty woreczek, zwilżcie je zraszaczem. Potrząśnij rośliną, podnosząc ją ostrożnie do góry, tak aby korzenie mogły wyprostować się w nowym podłożu i rękami dociśnij wierzchnią warstwę. Pierwsze oszczędne podlewanie wykonaj po około tygodniu. Pamiętaj, po przesadzeniu nie podlewamy.